Znajdujemy się w olsztyńskim sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, gdzie, jak widzimy, przygotowania do 30. już edycji zbiórki idą pełną parą. Z nami jest Monika Falej, przewodnicząca olsztyńskiego sztabu. Otaczają nas tutaj piękne fanty w dużej liczbie. Może nam Pani zdradzić kilka szczegółów, co jako olsztyński sztab wystawiacie w tym roku?
Tak, oczywiście. Tak jak Państwo widzicie, jest bogato i tych fantów mamy już bardzo wiele wystawionych na Allegro, więc tutaj też zapraszamy, żeby się zapoznać z tymi rzeczami. Są naprawdę niektóre rzeczy bardzo wartościowe. Mamy Volvo i ono jeździ, więc <laughs> jeżeli ktoś ma ochotę wylicytować taki samochód, to oczywiście serdecznie zapraszamy. Mamy poduchę w kształcie serca wośpowego. Mamy również dary od marszałka Brzezina i to jest piękne pióro, jak też na przykład od pani wicemarszałek Sylwii Jaskulskiej i tutaj rzeczywiście to są piękne rzeczy, ale również mamy koszulkę Lewandowskiego od korporacji taksówkarskiej, która będzie licytowana już w niedzielę ze sceny głównej, więc tutaj serdecznie zapraszamy, jeżeli ktoś jest fanem futbolu, czy też samego pana Lewandowskiego, albo takiej oryginalnej koszulki, to zapraszamy serdecznie do licytacji. Mamy również stado kotów od Uniwersytetu Trzeciego Wieku i to też myślę, że jest nie lada gratka, bo ręczna robota jest świetnie wykonana. Mamy książki, mamy też konstytucję prosto z Sejmu i zaproszenie również do tego, żeby ten Sejm odwiedzić. To akurat taki voucher od szefowej sztabu, więc myślę, że to też jest nie lada gratka, żeby coś takiego móc wylicytować. Im więcej rzeczy też serdecznie zapraszamy, jeżeli macie taką ochotę, żeby właśnie takie rzeczy wylicytować, to znajdziecie je na Allegro lub też na właśnie scenach i w Galerii Warmińskiej, i w Aurze oraz na scenie głównej. I mamy też taki w tym roku też taką, teraz sobie przypomniałam, niesamowitą rzecz, możemy zobaczyć Olsztyn z lotu ptaka i mamy też taki voucher na to, żeby polecieć i zobaczyć, jak olsztynianie i olsztynianki mają gorące serca i jak grają właśnie dzięki takiemu możliwości zobaczenia tego z lotu ptaka.
A jak przygotowania w samym sztabie? Czy już wszystko zostało dopięte na ostatni guzik?
No myślę, że tak, to zawsze ten tydzień ostatni to jest rzeczywiście gorączka, ale myślę, że tak jak Państwo widzicie, jesteśmy już do tego przygotowani świetnie. Mamy wszystkie rzeczy, które są potrzebne wolontariuszkom i wolontariuszom, bo to jest najważniejsze, żeby mieli identyfikatory, puszki, koszulki, żeby można było ich rozpoznać, kto zbiera. Mamy też zapewnione bezpieczeństwo, wyżywienie dla wolontariuszek i wolontariuszy, no i obsługę medialną od fantastycznej telewizji Kopernik, więc myślę, że to jest to, Co przed tygodniem, przed finałem możemy już zaprezentować i pokazać, że się dzieje.
A czy wiadomo, ilu wolontariuszy się zapisało, zaangażowało w pomoc?
Tak, w naszym sztabie jest zarejestrowanych 350 osób, które mogą zbierać pieniądze, ale tutaj trzeba powiedzieć, że jest też około 20 osób, które pracują w samym sztabie, plus jeszcze osoby, które dodatkowe, które będą liczyć pieniądze i one się nie liczą do tych 350 osób, które zbierają pieniążki, tylko do tej puli sztabowej, ponad to, te liczby, które wymieniłam, bo to są osoby, które tutaj będą pracować na zmiany i będą liczyć pieniądze.
Na konferencji wspomniała Pani o licznych atrakcjach, których już będziemy mogli uświadczyć za tydzień. Czy można Pani tak pokrótce opowiedzieć, z czym będziemy mieli do czynienia?
Tak, w Galerii Warmińskiej będzie dużo atrakcji. Będą właśnie możliwości i licytacji, i będą też występy, będą też pieski, które uwielbiają <laughs> właśnie wszyscy, którzy wrzucają do puszki. To jest też nie lada atrakcja, bo Goldeny zawsze są z nami i zawsze grają. Będzie też oczywiście aura, gdzie będą animacje dla dzieci i będzie oczywiście scena główna, gdzie będą artystki i artyści tą swoją energię przekazywać nam wszystkim. I oczywiście tradycyjnie o 20 światełko do nieba. Gwiazdą akurat tego dnia, jeżeli chodzi o muzykę, jest olsztyński zespół Enej i bardzo, bardzo <laughs> dziękujemy, że udało nam się namówić, żeby w tym roku właśnie na 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zagrali właśnie w swoim macierzystym mieście.
W tym roku pieniądze są zbierane na okulistykę u dzieci. Czy ma Pani jakieś szczególne oczekiwania w związku ze zbliżającym się finałem? Czy liczy Pani na pobicie rekordu na przykład w tym roku?
Zawsze jestem daleka od tego, żeby bić rekordy, bo myślę, że każda złotówka, każdy grosz się liczy. Tak jak Państwo widzicie, oboje nosimy <laughs> okulary, ale mamy możliwość widzenia, więc chcemy, żeby w tym roku zebrać rzeczywiście jak najwięcej pieniędzy, żeby osoby, które mają problemy, dzieci, które mają problemy z wzrokiem, mogły na nie przejrzeć. I dla nas jest to niezwykle ważne, żeby właśnie osoby, dzieci przede wszystkim, tak, tutaj miały taką opiekę, która dawałaby im tą nadzieję na właśnie zobaczenie tego pięknego świata, zobaczenie tych wszystkich pięknych kolorów, które są i towarzyszą przy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, te gorące serducha, te uśmiechy i tą radość, którą mają w sobie też wolontariuszki i wolontariusze. Tego dzieciakom życzę i mam nadzieję, że właśnie dzięki tym pieniążkom będzie szansa na to, żeby przejrzały na oczy.
To ja w takim razie dziękuję serdecznie za rozmowę i do zobaczenia już za tydzień.
Do zobaczenia, siema, liczymy na Was bardzo mocno. Do zobaczenia jeszcze raz.